Rurku, a jak tu będzie gówno leżało na stole, to je też pokażesz?
To jest taka komedia, to jest po prostu dzieci w piaskownicy. O nie, w którą stronę wylecicie? Bo nie mamy nic, nie mamy pieniędzy, powtarzam, nie ma...
Mają tygrysy królewskie.
Tygry. <laughs> Jesteśmy w Rosji, to jest możliwe.
To nie są nasi ludzie. To niemieccy komandosi w naszych mundurach.
Ile? 4, 3, 2, 1, nie! 1.
I my spotykamy się jutro przy czyściuteńkim, jak niemal codziennie stole. Zapraszam, życzę miłego i spokojnego wieczoru. Do zobaczenia.
A więc kolejne przygody w RUS. Witacie bardzo serdecznie. Ostatnio obroniliśmy sobie przełęcz Alcasrain. Niemcy się zesrali z Włochami i zobaczmy, co będzie dalej. Ciągle przeżywamy te, wiecie, no, wspomnienia naszego bohatera.
Pułkowniku Campbell, dobrze pana widzieć.
Zapewniam, że jestem równie szczęśliwy. Oto major Sheridan, pierwsza dywizja pancerna.
Sir! Dobra robota w Alcasrain, Sheridan. Żałuję, że nie mogłem tam dowodzić osobiście. To fart, że dostrzegłem szansę i wysłałem wam pułkownika Campbella z pomocą.
To ser.
Najważniejsze, że udało się ich zatrzymać. To szczyt możliwości Rommla. Czas zmusić go do odwrotu. Pomoże nam pan majorze?
Oczywiście, sir.
Jedna rzecz, generale. Biorąc pod uwagę nowe obowiązki Sheridana, może major to trochę za mało.
Jest awans pierwszy.
<laughs> Racja. Podpułkowniku Sheridan. Gratuluję awansu. Takiego myślenia i talentu trzeba nam, by zakończyć tę wojnę. Niezwłocznie załatwimy formalności.
Tak jest, sir.
On się pod...
Zapewniam, że nie spocznę na laurach, sir.
Sir, sir, ktoś chce sir? No właśnie, świetne, świetne są te scenki.
Rommel wycofał większość swoich wojsk, by na południu zmierzyć się z Montgomerym.
O, Montgomery.
Główne natarcie poprowadzi pierwsza dywizja piechoty od północy, pod moim dowództwem.
Dowództwo żąda, abyśmy udzielili wsparcia oddziałom wolnych Francuzów, obchodząc wrogie pozycje pod Sidi Aich.
Czyli generalnie zabieram żabojadów na przechadzkę.
Żabojady.
Pułkowniku, Włosi nadal mają czołgi. Dość, by nas zajęły.
O Boże.
Poza tym plan generała Wetherby'ego nie jest pozbawiony wad. Czołowy atak na Szkopów w kanionie jest...
Śmiały, ser?
Chujowy?
Chodziło mi raczej o to, że to głupota, kapitanie Kowalski.
A, Kowalski jest, na szczęście. Zawsze taka
Bardzo dobrze, podpułkowniku. Pora przejąć inicjatywę.
dobra dusza. Kowalski zawsze coś pierdolnie śmiesznym tym. O, i mamy już powoli sztab. Mamy nasze czołgi, ale tych jeszcze nie możemy użyć. Mamy leciutkie czołgi Stuart.
Stuarty nie są zbyt wytrzymałe, ale rekompensują to szybkością.
Super czołg. Lubicie go w Kochu 2? Alcasrai, no właśnie, kurwa, to ja pamiętam. No, demo jest, Wolf Matrek, siema, siema, siema. Było demo, też chyba nawet ogrywałem, ale to było tak dawno temu, że naprawdę miałem, kurde, z 3 lata. <clears throat> Jem kanapkę z serem, nie dzięki, <laughs> Weatherby to baran.
No nie, to jest masakra po prostu. Ale ten lip sync w ogóle niedopasowany, nie? To jest świetne.
Pozostałości dywizji Ariete.
O.
Brać ich!
Pozostałości, no już nic z nich nie zostało tutaj. No, lekkie czołgi są szybkie, ale słabo opancerzone i idealnie dodają się do walki z piechotą właśnie. Czołgi mogą prowadzić ostrzał w czasie jazdy, ale czyni to no troszeczkę mniej celnymi, ale to jest niezauważalne. Co to leci w ogóle? Lekki bombowiec, Heinkely. Nie, nie, nie. Zbombardują mi tu kolegów. Co za gamonie. Mamy w ogóle fortele. Aha, no mógłbym użyć, no czemu by nie.
Staramy się złapać odpowiednią częstotliwość.
O co chodzi tu lorowo? Jakby w teorii wojna jest prawdziwa, druga wojna jest prawdziwa, a my tutaj przeżywamy jakby te rzeczy, tylko tak, no można to nazwać w sumie alternatywnie, nie?
Włoski czołg lekki przed nami.
O nie.
4 na 1 to jak zabawa dla dzieci.
Zabawa dla dzieci. No faktycznie, czołg lekki to dla dzieci. Nawet nas nie uszkodził. Mamy go. Pach. Atomówką z haubicy. O, no, no, coś było takiego. Pamiętam tego Mausa. Ale to było tak dawno temu, że masakra. O, jadą na nas. No to zobaczmy. Spróbujmy w obronie tutaj się... O nie, nie, zaraz, nie w tę stronę, chłopaki.
Przed nami dwa lekkie czołgi.
Dwa lekkie czołgi, no to walka. Przytrzymaj, przyciągnij, aby zaznaczyć jednostki w prostokącie. No, w prostokącie, wow, odkryli tego, nie? Flak Panzer. <laughs> Flak Panzer jest nawet. Dużo, dużo, dużo tu jest ikonicznych jednostek. Dobra, jeden zdjęty. O, ten niestety został rozbity, ale zaraz się naprawi prawdopodobnie. Bam, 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 dobra. Ty stary, nie płacz, tylko podjedź.
Wróg zniszczony.
Co tam się jara, ty? Włosi mają miotacze ognia.
Ser, przed nami niemiecki czołg średni.
Niemiecki czołg średni. U, wsparcie? Są koledzy. Czołgi średnie Lee. To jest tak beznadziejny pojazd. Będzie w Kochu 3, jakby to kogoś interesowało. No, więc to jest takie, tak, to jest alternatywna druga wojna światowa, że to wszystko skończy się tak, jak się skończyło, o ile domyślam się, ale po prostu my bierzemy w tym udział troszeczkę naginając fakty, nie? Ale ostatecznie wydaje mi się, że wynik wszystkiego jest taki sam, nie? O, coś takiego. <laughs> Pizzę tam pieką. Jezu, ten Weatherly, czy jak on tam ma? Welwert. Welwert to jest Gamoń, Konstantin, Ledakt, jakiś tak, a po lewej kto jest? Pierwsza dywizja pancerna, no Gamonie jakieś totalne. Ruszamy dalej do przodu. Jarają przez te budynki, tam tą piechotę, nie mają życia. Co tam? A to wolni Francuzi, to są ci, tak? Żabojady. No, jest, jest. Żabojadki, o, Legionares, tak, tak. Mhm.
Dowódca oddziału, naprzód!
Liczy gra, no mamy taki ten złom wygląda, jak widzicie. Ja się boję podjeżdżać, czemu oni nie pomogą mi? Przecież to jest Panzer 4. Jak ja mam go rozwalić tym gówienkiem? To już nie są żarty. No.
Pancer 4 ma mocny pancerz, podpułkowniku. Skupcie ogień na nim.
A, skupcie ogień na nim, a ci nic nie zrobią. Zarąbiście. Wy to jesteście po prostu, kurde, dlatego nie wiem, jak wygrali alianci tą wojnę. Jak tu takie coś. No, już tylko dwa zostały. O, ale też został rozbity.
W dziesiątkę, pułkowniku. Czułem, że będzie wam dobrze szło rozwalanie.
Dziesiątka. <laughs> Rozwalanie, no. Ja tylko, no nawet wiadomo, no, tylko to potrafię rozwalić wszystko. Build different, tak. A wolni Francuzi nie byli przypadkiem po stronie aliantów? No to są właśnie po stronie aliantów, no to są wolni Francuzi, walczą z tymi, nie? O to mi chodziło, chyba że nie wiem, coś tam źle powiedziałem, albo źle mnie zrozumiałeś. Ale tak to było. Byli po dwóch stronach, a czy... Nie no, wolni Francuzi chyba po aliantów, a ci tam trochę inaczej się nazywali jakoś tam. Czy wolni? Nie, chyba inaczej się nazywali, ale już nie pamiętam. Miałem dwójkę z historii. Nie no, kurde, no na serio, tutaj czekają te czołgi, a ci nic nie zrobią. Przecież oni mi to rozwalą. No ale dobra, może tak ma być. Może tak ma być.
Kontratakują dwa czołgi Panzer 4. Wycofajcie się, nie macie wystarczającej siły ognia.
O, teraz wycofaj się. No, nie macie wystarczającej siły ognia. Pierdalać. No. Przynajmniej udało się nie wycofać się, nie tracąc żadnego czołgu, chociaż to się udało. To było jedyne zadanie.
Dołącza do nas oddział czołgów Lee. Pomogą nam w walce z maszynami wroga.
O!
Doskonale. Pozbądźmy się tych czołgów.
Nowa jednostka. Dzięki. Więc teraz, tak, teraz mi dali ten złom. Czołgi średnie mają lepszy pancerz i uzbrojenie, ale są wolniejsze. O, nie da się ukryć. Tam ciągle się nawalają. Vichy no właśnie. Francja Vichy, no ta była po stronie tych wojsk osi. A musimy zrobić tak. Te będą tankować. Podjedźmy na... Tak, żebyście mieli zasięg tutaj. A wy podjedźcie za nimi, bo ci po prostu nie mogą dostawać obrażeń, nie? O to tu w tym wszystkim chodzi. Żeby tak nimi tutaj podjeżdżać, trzymać się ciągle za nimi. A, nasłuch się skończył? Dobra, odpalamy jeszcze raz.
Aha, oni w ogóle mają większy zasięg niż my. Nie, nie, nie. No już drugi odpadł z bitwy. Widzicie, jakie to są beznadziejne czołgi, oni tylko do tankowania się nadają, do niczego więcej. Ich działo jest pewnie tak duże jak tego. Jak tego lekkiego Stuarta. No, wszyscy już uciekają. <laughs> Dobra, dawaj, dawaj, nie płacz stary, tylko podjeżdżaj tutaj. O, chyba się udało. No, nie stracąc żadnego zadania. Czyli kolejne zadanie dodatkowe ukończone. Wszystkie na razie wykonujemy.
Dobra robota, pułkowniku. Nowy stopień pasuje jak ulał.
Dla serii Wargame, ale moje to Rusy bardziej przystępne, dlatego że nie masz systemu. No właśnie też mi się tak wydaje, że to jak dla mnie Wargame w porównaniu do Ruska to może to jest jak tego, nie? Maluch do Mercedesa. Rus to jest kurde super giera. A Wargame mi się nie podobało właśnie. Nie było budowania bazy i takie jakieś takie... Nie. Nie można było spamować jednostkami aż tak bardzo, jakbym chciał. Kurde.
Mówi pułkownik Leduc, dowódca dywizji Konstantin. Czy ktoś mnie słyszy? Odbiór.
Pułkowniku Leduc, tu grupa dowodzenia B. Co z generałem Welwertem?
Poległ, gdy zaatakowali nasze pozycje. Nie podejrzewaliśmy, że Włosi dysponują taką siłą. Nasza ofensywa została wstrzymana. Powtarzam, zostaliśmy zatrzymani. Bez odbioru.
Coś tu nie gra.
<laughs>
Sztab mówił co innego.
O nie. Jak to?
Zgoda, kapitanie Kowalski. Wysyłając za ich linię agentów, wyrobimy sobie własną opinię.
Chodzi panu o szpiegów, ser?
Jeśli wolicie ująć to wprost, Kowalski, pan decyduje, pułkowniku.
Aktywuj fortel szpieg.
Szpiedzy mogą ujawnić wroga w sektorze, ale transmisje są krótkie, bo Niemcy je namierzają.
No to odpalmy tego szpiega, proszę. Odkrywa wszystkie niezidentyfikowane jednostki, tylko na minutę.
Tak jest, nasz szpieg właśnie wyrusza.
Na Jowisza! Czekali na nas.
Nie. Mają 4 działa przeciwpancerne. <laughs> Nadwyżki paliwa. <laughs> No tak. No, czyli tutaj byli przygotowani, zrobili sobie jakąś linię mocniej.
Zbudowali silne umocnienia przeciwczołgowe. Nic, co ma gąsienicę, tędy nie przejedzie. Aby zlikwidować te działa, potrzebujemy piechoty.
Połączę się ze sztabem i wezwę saperów, by zbudowali nam bazę.
Zajmiemy CDI, o tu, i poczekamy, aż baza polowa zacznie funkcjonować.
CD action.
Potem załatwimy Włochów raz na zawsze. Powiadomcie Leduka o planach, okej?
Okej. Okej. I co to? Jedzie.
Spokojnie, podpułkowniku, saperzy wkrótce powinni dotrzeć.
Jadą saperzy.
Wywiad donosi o ruchach wroga w kierunku CDI.
CD Action jadą. Dobra, czyli
Żadna niespodzianka. Musicie utrzymać linię, pułkowniku.
bronimy sławnego magazynu dla graczy.
I pamiętajcie, lepiej, żeby obrywały nasze średnie czołgi niż lekkie.
Mhm. No nie da się ukryć, stary. Spróbujmy sobie ich tutaj rozłożyć. Dwóch na tą i dwóch na tą. Sprawdzimy, czy to ma sens.
Zobaczymy, czy wytrzymamy w taki sposób. No właśnie, tu pancery 4. A tamte działa Pepans mają pewnie spory zasięg. I szpieg już przestał działać oczywiście. No, widzę te włoskie gówna to można na spokojnie rozwalić. Tutaj gorzej pewnie. Tak. Tu wyczyszczone, a tutaj? <laughs> Piechota musi uciekać. Moje z karabinów nawalają te czołgi. Dobra, nie będziemy ich gonić. Musimy się tylko utrzymać i tak mam zamiar też zrobić. Nie ma żadnych zadań dodatkowych, bo to jest ciągle ta sama misja. I tutaj ten Ledus, czy jak mu tam się nawala. Francuzi głupi. O, co jest? Czołg z miotaczem ognia im tutaj wjechał tym żabojadom. Oni nawet się nie skapnęli. Pali im artylerię. To się dziwię. O, nadjeżdżają kolejni. O, takie kurde 4 na jednego to chyba mogą tego <laughs> gówno zrobić. No dawaj, wal. Ta.
Pułkowniku, jeszcze parę minut. Saperzy są prawie na miejscu.
Saperzy, ale czy są to szturmowi saperzy? To jest najważniejsze. Jadą, patrzcie, jadą tutaj koszary za 20 zł nas budują koszary. O Jezu, ten... To jest irytujące, że oni mają większy zasięg niż my. Jakim cudem ci Amerykanie wygrali? Tam, czy tam Brytole, czy tam połączone ich siły. To jest takie gówno. Pokaż to, jak to wygląda. No jest Panzer 4, ładny. Niemiecki, prosto z fabryki wyjechał, no i co? Nie mogą go trafić nawet. O kurde, gdzie wyście wjechali, idioci? Trochę odjebali tutaj manianę. To 3 aż pojazdy, trochę dużo. Czołg a bo to jest czołg średni, a carro armato. To jest jakieś gówno. Już koszary tutaj podjeżdża, chłop zaraz nas buduje, może się uda, kurde. Jeszcze to wsparcie daj, bo po prawej chyba będzie czysto. Mogę dać nawet te rozkazy tu gdzieś rzucić. O, straciliśmy jakiś tam czołg. Tak, wypędziliśmy ich stąd. Utrzymaj przełęcz CD Action.
Ser, są saperzy. Budują koszary polowe.
<laughs>
Świetnie. Zajmiemy ich sztab. O tutaj. To odetnie głowę wężowi, który syczy na pułkownika Leduka.
Syczy na pułkownika, ale jakie stwierdzenie. Widzicie, to jest właśnie amerykańskie budownictwo. W kilka chwil zbudowali nam całe koszary i wyprodukowali, od razu wyszkolili jednostki. To jest...
Ser, 16.
O.
Pułk Piechoty gotowy do działania.
Gotowy zaprowadzić trochę kapitalizmu.
Wyborne wieści. To jedyne oddziały zdolne zneutralizować wrogie działa Pepanc.
Mhm. No więc czas zaprowadzić tutaj trochę demokracji i kapitalizmu. Te koszary nawet nie są moje, nie mogę budować nowych jednostek, ale powinniśmy dać sobie radę jakoś. Ciągle nasłuchujemy ich rozkazów, dlatego wiemy, jak się przemieszczają. Czyli tak, działa przeciwpancerne musimy załatwić piechotą. Ale musimy przed tym załatwić ich czołgi. Bo inaczej nie pojedziemy dalej do przodu. No tu rzeźnia się dzieje. Jest też front azjatycki, czy tylko z osią się nawalamy? Nie, nie ma Pacyfiku, nie ma Pacyfiku kompletnie. Tu będziemy, ogólnie przeżyjemy większość rzeczy, że tak powiem, wojennych, prawda, wydarzeń, ale bardziej z Europy i Afryki, tak, tylko Afryka i Europa. Zaczynamy od tego, co pamiętam, właśnie od Afryki, później przechodzimy do Europy i normalnie już od D-Day przemieszczamy się do serca Niemiec, nie? Coś takiego, ile dobrze pamiętam. Ale nie będzie Pacyfiku, nie będzie. Nie ma kampanii azjatyckiej, ale jest frakcja japońska w grze dowolnej. To prawda, a i też co ciekawe, frakcja japońska jest w DLC, którego nie mam. <laughs> Nie zdążyłem go kupić, przyznam się. Mam Rusa, ale nie mam właśnie, to było chyba jedyne DLC. Jedyne DLC i go nie mam niestety. Nie mam Japońców. Ale można grać właśnie w potyczkach nimi, albo na multi. Dodali ich tam właśnie. No zniszczcie, bo o kurde, bo tu działa Pepanc na nas walą. Zróbmy szpiega. Teraz nie tak. Szpieg. I teraz widzimy ich zasięg. O, mogą nas zahaczyć. Kurde. Chłopaki, możemy spróbować zrobić szarżę i chyba tak zrobimy. Zapiszemy sobie na wszelki wypadek gierkę. I zrobimy szarżę piechotą, żeby tam już od razu lecieli na te działa, a czołgami załatwimy tych. Nowy wróg właśnie, działo PAK 36. No, tak jak widzicie, nawet niezbyt skuteczne, nawet przeciwko czołgom. Jest do dupy.
Jednostka informuje o ciężkim ostrzale.
Ta. Na szczęście te włoskie gówna to nawet nie są w stanie piechoty zwyczajnie załatwić. <laughs> Strzelamy do tych dział Pepanc. Oddział rozbity. Dobra, czołgi chyba rozwalone zostały, tylko działa.
Tak, przebiliśmy się.
Wszystkie wrogie działa zostały wyeliminowane.
Nie mogę nawet zająć wrogiego sztabu. Chyba koniec. O.
Wybornie, ich sztab jest już nasz.
A już teraz, tak się sam z siebie się zajął, tak? No. Cudowna, cudowna misja. Dzika banda. Ukończone. Wszystkie zadania wykonane i jak widzicie, no powoli myślę, że już będziemy właśnie tutaj kończyć tą Afrykę, bo to tak, wydaje mi się, że tak jest po 5-6 misji na dany region albo na daną jakby taką historyczną rzecz tutaj w tej kampanii, więc wydaje mi się, że już jesteśmy w połowie albo nawet za połową tutaj działań afrykańskich. Ile tam w ogóle bilans ofiar? 32 do 1. No całkiem nieźle. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Dziękujemy za uwagę i do następnego, drodzy widzowie. Hej!